No hej, z tej strony Gucio. Zagrałem w Skull and Bones i pomimo, że nie miałem oczekiwań wobec tej gry, to i tak zawiodłem się bardzo mocno. Zapraszam. Na wstępie zaznaczę, że wiem, w jakich bólach rodziło się Skull and Bones. Wiem, jakie tam były zawirowania. Wiem, że próbowano ten projekt uwalić. Wiem, że było zobowiązanie wobec Singapuru i pewnie tylko dlatego ta gra wyszła w jakimkolwiek już stanie, byleby się z tego wywiązać i mieć to z głowy. Ja to wszystko wiem. Wiem też, że Dead Island dwa miało podobne problemy. Tam też długo powstawała gra, a mimo to udało się z tego zrobić coś naprawdę fajnego i gra została bardzo dobrze przyjęta i przez recenzentów, i przez graczy, i nawet przeze mnie. Ja dałem radę przejść tę grę, chociaż generalnie się boję strasznych gier. Miałem więc gdzieś taką malutką nadzieję, że ze Skull and Bones może jednak coś będzie, ale wychodzi na to, że nie wyszło nic. <laughs> No, przesadzam teraz trochę, że nie wyszło nic, ale no generalnie wiem, z czego biorą się te negatywne opinie, wiem, z czego biorą się te wszystkie zarzuty. Nie kupiłem gry na szczęście, bo plułbym sobie w brodę za stracone pieniądze. Nie otrzymałem też klucza, więc tym bardziej nie czuję się zobowiązany, żeby cokolwiek tutaj podkręcać. I o tym też będę mówił, bo uważam, że recenzenci nie mają kompletnie jaj, jeżeli chodzi o Skull and Bones i Ubisoft. Ale o tym właśnie za chwilę. Więc grałem tylko w ośmiogodzinną wersję trialową, która była udostępniona przez Ubisoft. Wierzcie mi, że gra mnie tak potwornie wynudziła, że nawet nie dociągnąłem do końca tych ośmiu godzin. Ja tam mam siedem coś i to było zmuszanie się już, żeby tylko maksymalnie to wykorzystać i liczyć na to, że coś się jeszcze zmieni z czasem. I to jest mój pierwszy zarzut wobec gry. To w ogóle nie będzie recenzja. Ja zwykle robię recenzję gier na tym kanale, okej, ale to nie będzie recenzja, to będą moje takie luźne przemyślenia na, na temat tej produkcji, co tam się wydarzyło, co poszło nie tak, co może się z nią dziać i o moich odczuciach z gry, no i o tych recenzentach, o których za chwilę powiem. Również ze swoim przykładem. Więc pierwszy mój zarzut wobec tej gry to jest potworna nuda. Ja miałem wrażenie, że ta gra jest strasznie wykastrowana, że ją uruchomiłem przez jakiś tam czas, powiedzmy do dwóch godzin miałem co robić i poznawałem nowe rzeczy, które są, a potem mam wrażenie, że już poznałem wszystko i dalej nie miałem tak naprawdę co robić. Nie miałem powodu, żeby robić coś dalej, żeby chcieć gdzieś wypływać i, te, i, i robić jakieś misje. Jest oczywiście fabuła, jest jakaś kampania, ale która jest według mnie tak niezachęcająca, że bardzo, bardzo szybko w ogóle przestałem zwracać uwagę na to, co się tam dzieje, o co tu chodzi, kto, co, dlaczego. Nie było to dla mnie w żaden sposób istotne.
Złośliwie można byłoby powiedzieć, że cała gra sprowadza się do tego, że wsiadamy statek, znaczy bierzemy questa, wsiadamy na statek, wypływamy, dostarczamy gdzieś jakieś towary, zatapiamy jakiś inny statek, wracamy, oddajemy questa, koniec i tak powtarzamy, powtarzamy, powtarzamy i to jest wszystko. To jest naprawdę wszystko. Okej, <laughs> okay, można atakować jakieś fortece przy, na wyspach, co sprowadza się po prostu do pływania wokół i strzelania jednym przyciskiem, więc nic ekscytującego. Można zbierać surowce z super frustrująco dziwną minigierką. Ale generalnie tylko pływamy, strzelamy, dostarczamy i tyle. Brakuje mi w tej grze większej możliwości, większej swobody poruszania się naszym piratem, bo to jest to dla mnie dziwne i niezrozumiałe, że dostajemy możliwość stworzenia swojego pirata, dostosowujemy jego wygląd. Mamy mnóstwo modyfikacji, jeżeli chodzi o mm, ubiór i tak dalej. Możemy przebierać tego pirata, ale jednocześnie potem poza tymi fragmentami, gdzie możemy w wyznaczonych tylko miejscach, których wcale nie ma dużo, poruszać się pieszo, no to tego pirata nie oglądamy. On może mieć pistolet skałkowy, on może mieć jakiś tam jakąś szablę i nawet nie możemy z tego korzystać. Nie ma żadnej interakcji takiej wojowniczej, że tak powiem, na lądzie. Więc po prostu my wychodząc gdzieś tam w dokach idziemy najczęściej do jakiegoś kowala, coś tam załatwić, kupić, sprzedać, wziąć questa i wypływamy z powrotem. I dopiero tam zaczyna się jakaś akcja. Więc trochę mi tego brakuje, że tworzymy tego naszego pirata, jesteśmy w stanie go upiększyć, ubarwić i nie do końca możemy z tego skorzystać, no tylko w nielicznych fragmentach. Kolejna rzecz, która <laughs> mnie absolutnie rozwala, no to aspekt sieciowy, na który jest nastawiona gra mimo wszystko. No tam jest jakaś bardzo skromna interakcja między graczami, mogą zaprosić do plądrowania i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko bardzo, bardzo ograniczone. Nie ma żadnego czatu, nie mogę się z nikim skomunikować. Jak nie mam swojej ekipy, z którą mógłbym pograć, a niestety akurat nikt z moich znajomych nie chciał w to grać, no to to jest ciężko i naprawdę można wpaść w nudę i samemu nie za bardzo jest co robić. Nie można wyjść na własny statek. Też mi tego bardzo brakowało, że jeżeli już mam swój okręt, zdobyłem jakiś lepszy i chciałbym go zobaczyć, pochodzić po pokładzie i tak dalej, zobaczyć z różnych perspektyw, to nie jestem w stanie tego zrobić. Mam jakieś dwie czy tam trzy kamery do wyboru, gdzie mogę sobie coś zerknąć w bardzo ograniczony sposób i to jest wszystko.
Trochę mi to zabija pewien jednak klimat. I abordaże, które też są bardzo ograniczone. Przypomina mi to od razu Starfielda i te, wiecie, start statkiem kosmicznym i tak dalej. Wszystko się z, z, obraca wokół cutscenek krótkich. To jest dokładnie to samo. Podpływamy do statku na pewną odległość, zaczepiamy go linami, nagle mamy jakąś krótką animację, potem nasz statek jest przez jakiś czas zablokowany, dopóki przeciwnik nie zatonie. No jest to dziwne i, i psuje totalnie klimat, wybija. Wiatr, który w ogóle działa tam jak chce, raz tak, raz tak, raz tak i, i utrudnia pływanie, tylko wkurza. Tego jest po prostu dużo. Takich pierdół. No nie chcę tutaj wszystkiego wypunktować i tak dalej, ale generalnie na każdym kroku, cokolwiek bym nie zrobił w tej grze, nawet jeżeli miało namiastkę czegoś fajnego, to za chwilę Ubisoft pokazał, że da się coś po prostu spierdolić. Po prostu. I że to jest tragiczne i nudne, płytkie, pozbawione jakiegokolwiek sensu w wielu przypadkach. Żeby nie było, są rzeczy, prawdopodobnie dwie, jeśli się nie mylę, które mi się tam bardzo podobały. A pierwsza z nich to jest bardziej realistyczna jednak grafika, na którą właśnie czekałem w porównaniu do takiego Sea of Thieves. I rzeczywiście, jak ładnie świeciło słoneczko, wypływało się na pełne morze, no to było super. Miało to swój klimat piracki, kiedy zwłaszcza jeszcze marynarze jakieś tam szanty zaczęli śpiewać, więc to było super. A druga sprawa to dźwięki. Jestem może nie audiofilem, ale lubię zwrócić na to uwagę i dźwięki były bardzo przyjemne, odgłosy fal, więc kiedy wypływałem, to było to wysoce relaksujące, bardzo przyjemne. Można było po prostu na otwartym morzu zamknąć oczy, wyciszyć się, posłuchać szumu fal obijających się o statek i tak dalej. I to naprawdę było super, to robiło wrażenie. Ale mimo wszystko, no to nie wystarczy do tego, żeby chcieć wydać na tą grę trzy stówy i no i co dalej? No dla samego tego, no to ja sobie odpalę G T A, wypłynę łódką na środek i też posłucham sobie szumu fal i będzie przyjemnie i relaksująco. Więc podsumowując krótko, no wynudziłem się strasznie w tej grze i kompletnie nie miałem co robić. No i teraz widzę dla tej gry Skull and Bones dwa rozwiązania. Pierwsza, pierwsze rozwiązanie jest takie, że Ubisoft teraz się weźmie w garść. No dobra, no, ciągnęli to tyle czasu, że w końcu trzeba było to wydać, no i teraz może się właśnie zbiorą do kupy, zaczną nad tym pracować i być może za trzy cztery lata po dodawaniu kolejnego kontentu i tak dalej, poszerzaniu tej gry, modyfikowaniu i tak dalej, Dostaniemy rzeczywiście grę godną, może nie czterech literek A, a trzech i będzie w końcu co tam robić. Będzie można tam wrócić, bo na ten moment, pomimo że potrafi być w pewnych momentach przyjemnie, to kompletnie nie mam ochoty. Nie mam ochoty tego włączać. Nawet gdybym dostał tą grę za darmo w tym momencie, to wiem, żebym jej nie odpalił, bo nie widzę sensu i powodu. Druga rzecz jest taka, że po fali krytyki, jaka spadła na Skull and Bones, myślę, że Ubisoft po prostu to uwali, że lada moment zamkną serwery i będzie po wszystkim. Będzie koniec tego koszmaru, ale współczuję wtedy osobom, które wydały na to pieniądze. Naprawdę bardzo mocno im wtedy współczuję. Osobiście na ten moment jest mi wszystko jedno, co się stanie z tą grą. Poważnie, jeżeli usłyszę, że wyłączają serwery, koniec, nie ma Skull and Bones, ani mnie to parzy, ani ziębi. Jeżeli usłyszę, że będą w stanie coś robić z tą grą, będą w stanie ją naprawiać, a wiemy na przykład po Cyberpunku, że da się coś naprawdę zrobić wielkiego po dużej wpadce, no to może za te parę lat rzeczywiście przy jakiejś promocji znów spróbuję. A teraz chciałbym jeszcze wrócić do recenzentów, o których wspomniałem, a którzy według mnie nie mają jaj. Ja rozumiem, że jeżeli dostaje się od wydawcy klucz, to ten wydawca oczekuje raczej, że zachęcimy do zakupu takiej gry, że będziemy w stanie powiedzieć o tej grze wystarczająco dużo dobrego, aby potencjalnie nasi słuchacze czy tam oglądający widzowie po prostu wyciągnęli pieniądze, zakupili tytuł i tak dalej. Ale są pewne cholera jasna granice. Naprawdę. Są. Zauważyłem taką zależność. Jeżeli poszukamy sobie na YouTube lub w mediach branżowych recenzji, w których autor otrzymał klucz od Ubisoftu, to dziwnym trafem te recenzje są w większości pozytywne. Mówię w większości, bo czasem zdarza się, że powiedzą o czymś tam, no coś tam nie leży i tak dalej, ale gra jest lepsza niż się spodziewałem i w ogóle wow, super. Są też takie bardzo lukrowe, gdzie po niektórych się naprawdę nie spodziewałem, że będą za przeproszeniem tak włazili w dupę Ubisoftowi, wychwalając naprawdę gównianą grę, po prostu gównianą, słabą, nudną grę. I Zagrajnik uważam, że pomimo tego, że otrzymał klucz, zrobił taką najbardziej wyważoną recenzję i podszedł do tego bardzo mądry sposób, czyli przedstawił zalety gry, przedstawił wady, jakiekolwiek by nie były tej gry, przedstawił, co może się nie podobać, co może się podobać i swoją własną ocenę, co jemu się podobało, a co nie. I uważam, że to była najbardziej uczciwa recenzja, jaka się pojawiła na ten moment na YouTubie, a którą ja oglądałem.
Bo gra może się podobać, ja tego nie neguję. Są osoby, które w tym znajdą. Ja sam gram w gry, które dla większości są krapami. <laughs> Dla większości są krapami, a ja je lubię. Po prostu. Tak, tak jest. Każdy coś tam może znaleźć swojego, ale to nie zmienia faktu, że gra ma mnóstwo problemów, o których trzeba powiedzieć, żeby inni wiedzieli i żeby się na to nie nacięli. No ale no okej, Ubisoft dał klucz, no to przecież, bo co, bo zerwą współpracę? W tamtym roku wychodziło MotoGP dwadzieścia trzy. To było pierwsze MotoGP, przy którym chciałem się przyczepić do bardzo, bardzo wielu rzeczy, które według mnie nie grały i sam w-, czułem, że byłoby to niezgodne z moją naturą, żeby ludziom wciskać ciemnotę, że ta gra jest super, kupujcie nowe MotoGP, to jest najlepsze MotoGP w historii. Nie, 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 nie. Nie przeszłoby mi to przez gardło. I napisałem do wydawcy, że przepraszam, cokolwiek się nie wydarzy, muszę to powiedzieć, że to, to, to i to nie leży i nie gra w tym tytule, w tym momencie. I że to jest piętnaście kroków wstecz względem poprzedniej części. I jaką dostałem odpowiedź? Gucio, to jest twoja recenzja. Dostałeś od nas klucz, okej. Ale nie narzucamy ci, co masz o tym powiedzieć. Oczywiście, jeżeli nie będziesz wyzywał, mieszał z błotem, tylko to będzie konstruktywna krytyka, poparta jakimś konkretnym uzasadnieniem, dlaczego uważasz, że to jest złe. Nie ingerujemy w to, nie ma najmniejszego problemu. I czy... I tak zrobiłem. I czy moja współpraca z wydawcą się skończyła? Nie, nie skończyła się. Takie jest życie. Wychodzą gry lepsze, wychodzą gry gorsze. I uważam, że trzeba o tym po prostu mówić. Więc jeżeli ja oglądam kolejne recenzje, w których Skull and Bones jest po prostu wychwalana, bo na wszystko jest, jest takie zakrzywianie rzeczywistości, że to wcale nie jest takie złe, jak się graczom wydaje, to my jak zawsze po prostu się nie znamy i tak dalej, no to mnie krew zalewa, no ja pierdzielę, i co? No to jakby wszyscy powiedzieli prawdę, to czy nagle Ubisoft ze wszystkimi youtuberami zerwie jakieś współpracę i tak dalej? No wątpię, bo za chwilę nikt nie będzie robił w ogóle filmów o ich grach, bo nie będą mieli komu tego dać. No okej, no chyba, że Ubisoft jest taką straszną firmą, że rzeczywiście tak robi i inni się boją. No ale to właśnie pokazuje to, o czym mówię, że nie mają <laughs> jaj. Naprawdę. Ja się nad tą grą nie chcę pastwić. Mnóstwo rzeczy mi to nie odpowiada i po prostu nie będę w nią grał. Macie ochotę? Grajcie. Nie będę się z tego śmiał, nie będę tego wyzywał. Każdy się bawi tam, gdzie chce i tak, jak się chce. Ale po prostu wiedzcie, że gra ma dużo, dużo wad, o których trzeba powiedzieć. I myślę, że lepiej spojrzeć na recenzję osób, które albo kupiły tą grę, albo grały w chociaż w ten ośmiogodzinny trial, I nie mają tego zdania, że tak powiem, przekupionego, tylko swoje naprawdę autentyczne jakieś doznania z tej produkcji. A dziwnym trafem akurat te osoby, które nie dostały klucza, bardzo często podkreślają, że Skull and Bones jest po prostu grą słabą i absolutnie nie quadruple A. Absolutnie nie. Dajcie znać, czy wygraliście w Skull and Bones. Dajcie znać, czy wam się ta gra podobała. Czy widzicie jakąkolwiek szansę dla tego tytułu w przyszłości. A, i jeszcze jedno. Ha, zapomniałem wam powiedzieć. Jeszcze jedno. Stan techniczny gry. Animacje i takie rzeczy. Blokowanie się statku zdarzało mi się. I mnóstwo, mnóstwo na mojej konfiguracji przynajmniej crashy. Chciałem wam tutaj powrzucać jakieś rozgry- fragmenty rozgrywki, ale nie byłem w stanie, bo za każdym razem jak coś nagrywałem, potem mi się crashowała gra, przez to mi się wywalało nagrywanie i nie mam nic. Także tym lepiej, że po takim czasie gra po prostu nie jest w stanie normalnie funkcjonować, ale to już tak na, na marginesie. Więc tak jak mówiłem, dajcie znać w komentarzu, czy graliście, jaką widzicie przyszłość dla Skull and Bones, no i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się ciepło. Udanego tygodnia. Cześć.